Witam na kanale Niezwykłe Wydarzenia. Dzisiaj chciałbym z Wami podzielić się kilkoma moimi spostrzeżeniami dotyczącymi wydarzeń za naszej wschodniej granicy. A przyznać trzeba, że naprawdę dzieje się bardzo dużo, głównie za sprawą mediów. Na początek chcę Wam opowiedzieć kilka słów o głównych graczach tych wydarzeń. Więc główni gracze tych wydarzeń wojennych, ale także tych, które działy się przez ostatni czas, przez ostatnie dwa lata, wywodzą się z tej samej grupy, z tej samej szkoły. W zasadzie prawie wszyscy, jak jeden mąż, mają połączenia z Klausem Schwabem. Tym samym Klausem, który jest założycielem Światowego Forum Ekonomicznego. Dziwnym trafem absolwenci Young Global Leaders, tacy jak Emmanuel Macron, prezydent Francji, niesławny Justin Trudeau, premier Kanady, Angela Merkel, była kanclerz Niemiec, Jens Spahn, były minister przy kanclerz Niemiec, Annalena Baerbock, obecna minister spraw zagranicznych Niemiec. Wywodzą się z tej samej stajni. Tu możecie sobie Państwo zajrzeć. Tylko to są tylko niektóre nazwiska widniejące na tej stronie. Odgrywają, tudzież odgrywali w obecnym świecie polityki bardzo, bardzo znaczącą rolę. Uczniem Klausa Schwaba był także Władimir Putin, z czym sam Klaus bardzo mocno się obnosił w wywiadach. Podam Wam link do tego materiału, który bardzo dobrze omawia te kwestie pod filmem, który umieszczę na YouTubie, na moim kanale. Więc ci sami ludzie zasiadają w tych samych kręgach, obracają się wśród tych samych wielkich tego świata. Uczestniczą w tych samych audiencjach i konferencjach. Pobierają lekcje i wytyczne od tych samych liderów, a potem pieczołowicie te wytyczne i cele wdrażają i realizują. W niedalekiej przyszłości ci ludzie, przeszłości, ci ludzie, politycy z pierwszych stron gazet dali mnóstwo powodów, jak to można naprawdę bardzo łagodnie ująć, do bardzo dużego niepokoju. Przegłosowywali ustawy i rozporządzenia, które doprowadziły pośrednio, a bardzo często i bezpośrednio, do wielu nieszczęść wśród obywateli swoich krajów.
Odbierano ludziom możliwość przemieszczania się, zamknięto w domach, pozamykano biznesy, przymuszano do przyjęcia preparatów, a w przeciwnym razie odbierano prawa obywatelskie. Zamknięto system ochrony zdrowia, pozbawiono możliwości robienia zakupów, wyrzucono z pracy. Doprowadzono do tysięcy chorób i depresji wśród młodych i starszych ludzi. W zasadzie mógłbym tak bardzo, bardzo długo jeszcze wymieniać. W większości przypadków były to przykłady bezprawno, bezprawnego i niezgodnego z konstytucjami tych państw działania. Działania, za które ci ludzie nie ponieśli absolutnie żadnych konsekwencji. Po dwóch latach tego, co się działo na całym świecie, w sytuacji wychodzących na światło dzienne afer i prawdziwych faktów, nie trudno zrozumieć, że uczniowie ze stajni Klausa Schwaba, a także akolici Rockefellera, tacy jak Joe Biden, mają za zadanie wdrażanie globalistycznego systemu, który w przyszłości będzie ciałem polityczno-korporacyjno-religijnym, potocznie nazywanym nowym porządkiem świata. Zresztą bardzo często przywoływanym przez prominentnych polityków z przeszłości, takich jak George Bush senior, Tony Blair, czy nasz obecny, obecny premier Mateusz Morawiecki. Wspomniany wcześniej twór to będzie globalny system permanentnej kontroli i nadzoru, obejmujący cały świat i wszystkich ludzi, w którym ludzie będą mieli dozwolone określone poglądy i określony system wierzeń oparty na fałszywej religii, której centrum kultu, nie bójmy się tego powiedzieć, będzie ich Bóg, Bóg elit, Lucyfer. Ludzie poszukujący informacji i prawdy już w zasadzie tego nie negują. Otwierają oczy szerzej i łączą ze sobą coraz więcej wychodzących faktów. Wiedzą, że trzeba połączyć tak zwane kropki, aby zrozumieć, jak to wszystko ze sobą wzajemnie się łączy i wzajemnie przenika. Jednak muszę przyznać, że ku mojemu zdziwieniu jest także spora grupa ludzi, którzy połapali się co prawda, o co chodzi z pandemią, zrozumieli, że tak zwana walka z pandemią jest tak naprawdę walką przeciw ludziom. Jednak nie do końca rozumieją, czemu ma to wszystko służyć i do czego prowadzi. Great Reset i nowy porządek negują, wyśmiewają i uznają za czyste foliarstwo i fantasmagorię. Czynią to także uchodzący za antysystemowych dziennikarze, zaklinając rzeczywistość Z pewnego rodzaju dumą i wyższością nad ludźmi, którzy mają czelność w te brednie z ich punktu widzenia wierzyć. Jednak w obliczu całej masy faktów, które powychodziły na światło dzienne, z perspektywy czasu widać, w jaki sposób była ta cała operacja pandemiczna prowadzona. Oraz prowadzona jest nadal. Nie łudźmy się, że tak nie jest. O tym powiem, jeżeli pozwolicie, na koniec programu, jeżeli wytrzymacie. Co dzieje się pod płaszczem obecnych wydarzeń na wschodzie. A wracając do tematu. Ludzie, którzy negują wspomniany Great Reset, nie rozumieją, że musi to czemuś służyć, czemuś więcej niż tylko kasa dla klasy politycznej i koncernów farmaceutycznych. Takie rozumowanie, jak dla mnie, jest zbyt proste. A mówiąc dosadnie, obraża inteligencję człowieka, który naprawdę... A więc dlaczego uważam, że obecne wydarzenia to operacja? Mianowicie przez ostatnie dwa lata we wszystkich mediach mainstreamowych mieliśmy do czynienia z pewnego rodzaju operacją psychologiczno-socjotechniczną opartą na manipulacjach, wzbudzaniu strachu i ciągłym niemal dwudziestoczterogodzinnym przekazie tylko na jeden temat. Przekaz ten wyzierał z pracy, z prasy, przepraszam, telewizji, radia, prawie całe dwa lata. O skutkach, jakie to wywołało, mówiłem chwilę wcześniej. Zauważcie, że operacja Pandemia zakończyła się we wszystkich mediach niemal jednocześnie. W tym samym czasie, we wszystkich krajach świata, jak na pstryknięcie palcem. Ktoś wcisnął przycisk stop. W niedługim czasie po tym fakcie odpalono operację Wojna. Te same mainstreamowe media, które grzały temat szczepień, segregacji i zarazy. Ci sami dziennikarze, którzy nawoływali do większych obostrzeń. Ci sami, przepraszam, pseudodziennikarze, bo według mnie to nie są dziennikarze, nawoływali do segregacji sanitarnej. Udzielali wywiadów i wrzucali posty w mediach społecznościowych, w których wprost nawoływali do wyrzucenia poza nawias społeczny ludzi, którzy nie przyjęli eliksiru. A więc te same media i ci sami dziennikarze relacjonują teraz wydarzenia na Ukrainie. Myślicie, że tak jak wtedy oszukiwali, manipulowali, to teraz mówią prawdę? To samo się tyczy polityków, o których wspominałem już wcześniej. To oni zamykali bezprawnie ludzi w domach. Oni nakazywali i przymuszali swoich rodaków do przyjmowania preparatów. To przez nich mamy dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów z powodu zamknięcia służby zdrowia.
Teraz to oni najgłośniej wołają o wolność dla Ukrainy. To oni apelują, aby otwierać szeroko granice i przyjmować z otwartymi ramionami uchodźców. Myślicie, że przeżyli cudowne nawrócenie? Ci ludzie, którzy nie tak dawno byli nazywani zdrajcami narodu, ludzie, których mieliśmy rozliczyć, za niedługo zostaną ogłoszeni bohaterami. I żadnych rozliczeń nie będzie. Zwyczajnie ci ludzie unikną odpowiedzialności. Oczywiście nie neguję wydarzeń na Ukrainie. Nie chcę być źle zrozumiany. To, że uważam, że jest to operacja, nie znaczy, że nie ma i nie będzie ofiar tego teatru, bo już są. Jednak do przekazu medialnego podchodzę naprawdę z dużym dystansem. Pojawia się tyle sprzecznych informacji i fake newsów powielanych przez media, że trzeba mieć do tego naprawdę dystans. Jest jeszcze jedna ważna rzecz, o której chcę powiedzieć. W tych wydarzeniach nie ma dobrych i złych. Obie strony grają swoje role. A cierpią niewinni ludzie, którzy są bezpośrednio w to zaangażowani i wmanewrowani. Wydarzenia te mają spowodować strach w ludziach. I już powodują. A strach ten jest odpowiednio podkręcany właśnie przez media. Te same media, które grzały temat pandemii przez ostatnie dwa lata. Przykłady tego strachu mieliśmy kilka dni temu, kiedy ludzie w panice stali godzinami do stacji benzynowych i tankowali paliwo do worków na śmieci. Stali w wielkich kolejkach do bankomatów i wyciągali całą gotówkę, którą mieli na kontach. To była tylko próba tego, co myślę, że może się stać w niedalekiej przyszłości. Mam wrażenie, że wydarzenia te podsycane w odpowiedni sposób i przekaz medialny będą prowadzić do załamania gospodarczego. Wojna, podsycanie konfliktu powoduje panikę u ludzi, a panika jest najgorszym doradcą w podejmowaniu jakichkolwiek decyzji. Poza tym wydarzenia te z pewnością przyniosą ze sobą jeszcze większe zadłużenie i tak już bardzo zadłużonego świata, co w konsekwencji przyczyni się do upadku starego porządku finansowego, na czym zależy takim ludziom jak Klaus Schwab, który już zmierza w kierunku zresetowania świata.
Kiedy nasze oczy skierowane są w kierunku wschodnim, pod płaszczem działań wojennych, dzieje się bardzo wiele innych wydarzeń, na które opinia publiczna kompletnie nie zwraca uwagi. Dzisiaj, kiedy nagrywam ten odcinek, to jest pierwszego marca dwa tysiące dwudziesty drugi rok, ma się odbyć posiedzenie Międzynarodowego Organu Negocjacyjnego przy O N Z. Ja już wspominałem o tym na poprzednim nagraniu, ale powtarzam to jeszcze raz, bo uważam, że to jest bardzo ważne. Posiedzenie to w dużym uproszczeniu będzie dotyczyć dyskusji nad przepisami prawnymi ułatwiającymi walkę z kolejnymi pandemiami. Oni tak twierdzą przynajmniej. Dyskusja i wdrażanie tych przepisów będzie się odbywać pomiędzy stu dziewięćdziesięcioma czteroma krajami będącymi członkami W H O, czyli Światowego Forum, Światowej Organizacji Zdrowia. Spotkanie i ten cały event oraz wdrażane przepisy są o tyle niebezpieczne, że poszczególne kraje należące do W H O nie będą już mogły w żaden sposób samostanowić o sobie w zakresie ochrony zdrowia, kiedy wybuchnie następna pandemia. O tym, jak łatwo jest taką pandemię stworzyć, no to już po dwóch latach obserwacji tego wszystkiego doskonale wiemy. Kolejne spotkania będą się odbywały cyklicznie, gdzie będzie, gdzie będą przebiegać kolejne dyskusje, a także kontrole wdrażanych przepisów na szczeblach poszczególnych krajów. Całość ma być dopięta na ostatni guzik do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, ale to już jest taki najpóźniejszy termin. Przynajmniej ten ich kalendarz tak mówi. Możemy sobie tylko wyobrazić, co będzie się działo na świecie do tego czasu, żeby odwrócić naszą uwagę w taki sposób, żeby szanownemu gremium nie przeszkadzać we wdrażaniu tych haniebnych przepisów. Oczywiście mówię to z dużą dozą sarkazmu. Dość znamiennym jest fakt, że zaledwie kilka dni temu nasz minister choroby, Adam Niedzielski, wystosował bardzo zastanawiające oświadczenie. Ja tylko przeczytam jego fragment. Całość umieszczę w linku pod filmem, a tutaj zacytuję, y, tylko fragmenty. Państwo będziecie sobie mogli przeczytać sami. A więc, co w tym oświadczeniu napisał Adam Niedzielski? Naukowe autorytety środowiska medycznego oraz kampanie informacyjne prowadzone przez W H O pomagają w walce z infodemią i zwalczaniu ruchów antyszczepionkowych. Międzynarodowa solidarność jest teraz potrzebna bardziej niż kiedykolwiek, aby posunąć naprzód proces szczepień. Nikt nie będzie bezpieczny, dopóki wszyscy nie będziemy bezpieczni.
No tak, ludzie na świecie nie za bardzo dali się zaszprycować. Z tego, co się orientuję, to jest to około sześćdziesiąt procent wszystkich ludzi. A więc oni tym ciemnym ludziom pomogą, bo być może nie wiedzą, że są chorzy. No ale wracajmy do, do oświadczenia. Kolejny fragment. Świat stoi w obliczu największego wyzwania ostatnich dziesięcioleci. Epidemia wirusa COVID dziewiętnaście udowodniła, że we wzajemnie powiązanym świecie lokalne ogniska epidemii mogą stanowić zagrożenie dla każdego kraju i każdego człowieka. Wyzwanie o skali ogólnoświatowej wymaga ogólnoświatowej reakcji. No słuchajcie, wynika z tego, że, że oni się nie cofną. Oni nie czują wstydu, nie czują żalu, nie czują wyrzutów sumienia. Wcale nie boją się opinii publicznej. Nie poczuwają się do winy za pełny blamaż prowadzonej przez ostatnie dwa lata polityki pandemicznej. Nie boją się żadnych rozliczeń. Dalej sumiennie realizują postawione przed nimi cele, w zasadzie bez mrugnięcia okiem. I tutaj należy zwrócić uwagę na fakt, że w zasadzie to już jest taki zaczątek nowego porządku i to już taki zaczątek. Nowy porządek jest już w zasadzie od dawna. Teraz oni naprawdę dopinają wszystko na ostatni guzik. Ostatnio premier Morawiecki opowiadał coś na temat jednej wspólnej armii europejskiej. Nie łudźmy się. Świat polityki, biznesu tego wielkiego, korporacji idzie w jednym kierunku. Świat religii, hierarchów kościelnych, tych największych kościołów robi to samo. Idą w kierunku jednej fałszywej światowej religii. Religii, która nie jest tą właściwą. Jest przeciwną Bogu. Tak to trzeba jasno powiedzieć. Ale żeby tak nie było całkiem strasznie, bo tutaj takie wiadomości wam przekazuję. Słuchajcie, starajcie się szukać ludzi, którzy myślą w podobny sposób do was. Yy, spędzajcie czas z rodzinami, rozmawiajcie na ten temat.
Dyskutujcie. Jeżeli ktoś się waha, warto o tym mówić. Udostępniajcie materiały, jeżeli uznacie, że warto. Korzystajcie ze sprawdzonych źródeł. Nie dajcie się ogłupić tym przekazem medialnym. Nie dajcie się zastraszyć, bo to jest najgorsze, co może być. Człowiek, który naogląda się za dużo telewizji, robi potem niesamowite głupoty. Da się do tego wszystkiego przygotować. Po pierwsze, trzeba zaufać Bogu, a po drugie rozmawiać z ludźmi, a po trzecie, po trzecie robić też bardzo wiele samemu. Ja już wspominałem o, o tym, żeby póki jest jeszcze w miarę spokój, robić sobie różnego rodzaju zapasy. I to nie są żarty. I to nie jest sen wariata. Naprawdę to nie jest sen wariata. Dziękuję za uwagę. Mam jeszcze bardzo wiele tematów, które chciałbym poruszyć i mam nadzieję, że niebawem nagram kolejny odcinek o tym, co się aktualnie dzieje i do czego, do czego tak naprawdę to prowadzi. A tymczasem do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się.